Z wycieczki po Hollywood witają Państwa
Andrzej Jaworaki.
Paulina Jaworaki.
i Maciej Jaworaki.
A jak dużo marudzenia małżonki?
W skali od zera do dziesięciu? dziewięć.
To trudno jest mi tego nie zbagatelizować. I, I ty powiedziałaś szalenie ważną rzecz. Często nie rozumiemy siebie. No to musimy odrobić lekcję z samego siebie.
No, kolego.
Jakiej lekcji ja nie odrobiłam?
O, wreszcie.
Zimna.
Prawie jak w Barasso. Ja pierdzielę, faktycznie głęboko.
No i
I basen jest w cieniu, więc nie jest tak, tak ciepło. Mm, ale fajnie, przyjemnie. Ło. Pokażę ci, jak głęboko jest. Bo nie byłem, nie dotknąłem dna. Byłem na dnie, już tam nie wrócę. Byłem na dnie, już tam nie wrócę, nie. Oswojenie się z tym, że, że nawet jeżeli upadnę na dno w jakimś tam sensie, stanie się jakiś y, upadek w takim czy innym sensie, y, to ja nadal będę pełnowartościowym człowiekiem, nadal będę oddychał, nadal będę miał swoje zmysły, nadal będę doświadczał wszelkie rzeczy y, i na pewno dalej sobie poradzę, że tak powiem, nie? Uff.
może, że jak ktoś już wpadnie, to już niech się utopi. A może to zadzwonimy do mojego taty na WhatsAppie i obejrzy z nami Zachód Słońca.
Super.
Proszę.
Super. Thank you.
A może w któryś dzień ruszyć trzeba będzie jednak w drogę. A może będzie mniej słów bolesnych, niepotrzebnych wspomnień.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się miewasz?
Nie, to jak ty się miewasz.
Ja się miewam bardzo dobrze. Bardzo dużo spokoju. Piękna natura.
A jak dużo marudzenia małżonki?
W skali od zera do dziesięciu? zero przecinek dziewięć.
Dobra. Z tej...
Ale świetne pytanie.
Dziękuję.
Paradoksalnie.
Poczekaj, bo nie jesteś na tym. Na wizji.
Paradoksalnie, ja już się chyba tym kiedyś dzieliłem, że jak pytasz, to praktycznie nigdy nie, nie ma narzekania. Takiego, wiesz. Bo to świadomość narzekania i takie wzięcie odpowiedzialności, jak mówiła pani Katarzyna Glinka, już za siebie, za swoje odczucia, to już jest praktycznie game changer. To wtedy to już, to już w ogóle nie ma problemu.
Game changer to powiedziała pani.
No ale to ja mówię, że game changer, bo jesteśmy w Ameryce, więc się mówi po amerykańsku, nie?
No, no tak. Dobra.
Że to, tak, to jest też ciekawe, Ciekawa zmiana perspektywy. Że to nie chodzi o te narzekania i nie chodzi o to, że, że się nie dowozi, że się coś źle robi, tylko że się nie bierze za to odpowiedzialności, nie? Bo jak powiem, ja dzisiaj nie mam siły, proszę ten, to, to osoba może sobie też tym zarządzić, nie?
The coffee's out at the Beachwood Cafe.
Jak ci smakuje kawusia?
Jest przepyszna.
A skąd jest ta kawusia?
Z Beachwood Cafe, w której był Harry Styles z One Direction.
Proszę. No właśnie chciałem zapytać, jakich znasz sławnych klientów, sławnych gości tej kawiarni?
No Harry, Haruś.
A jakiegoś jeszcze?
E, nie wiem. Aha, Jaworakiego. W dwa tysiące siedemnastym?
Mhm. Zgadza się.
S.
Byłem tam dwa lata przed Harrym Stylesem i jakoś nie było większego halo, że ojoj, a chociaż było halo, bo właścicielka, tak jak ci wspomniałem, off camera,
Ona szukała wtedy gwiazdy, żeby rozpromować swój lokal.
dokładnie tak było. Może przejdę z tej strony, żebyś była po prawej stronie, bo w miłości ważne jest, żeby było we właściwym profilu.
Tamta strona była super. O co chodzi w miłości?
Mhm.
O chęć bycia z kimś, kto nas akceptuje takimi, jakimi jesteśmy. O e, potrzebę. Wiem, że zaraz zakwestionujesz potrzeba, wyrzućmy to z, z, ze słownika, bo nie ma takiego czegoś.
Mhm.
A jak to synonim słowa potrzeba w twoim
Pragnienie jest, jest takim, które burzy kontrowersje, bo czy to jest potrzebne, to jest kontrowersyjne, ale że tego pragnę, to jest subiektywnie prawdziwe.
pragnienie? Pragnienie bycia z kimś, kto nas rozumie, wspiera i akceptuje takich, jakimi jesteśmy.
Mhm. Mhm. Aha.
I jeszcze w kontekście jakby bycia sobą w tej relacji, jakby nie nakładania maski i kreowania, kreowania się na kogoś, kim nie jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Kropka.
Super.
Dziękuję za uwagę.
Pięknie.
Jezus, gorąco.
Powiedziałeś.
Powiedz, gdzie się znajdujesz teraz i jak tu dotarłeś?
Znajdujemy się pod znakiem Hollywood. Dotarliśmy na piechotkę wbrew sugestiom Google Mapsa, ponieważ jesteśmy mądrzejsi, because we are very smart, jak to powiedział pan Michael, u którego gościmy. A tam jest widok na Los Angeles. Znaczy tam jest Los Angeles, a my jesteśmy w miejscu, gdzie jest widok na Los Angeles, nie? Pamiętajcie, żeby się nie czepiać słówek, tylko zrozumieć, o co chodzi drugiemu człowiekowi. Tak, Paulinko? Zgadza się wszystko.
Tak, zgadza się.
No i super. Dzisiaj kolejny dzień szkolenia z wujkiem Gabrysiem. Nie zostanie na tym talerzu nic.
Smacznego.
Smacznego. A jeszcze powiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Beachwood Cafe, znanym z tego, że Maciej Jaworaki tutaj jadł po cztery obiady i trzy desery. I było to dwa lata zanim jakiś Harry Styles zaśpiewał w piosence, że skończyła mu się kawa. Wielkie Michalo, że się skończyła kawa i jest smutny. Smutny to byś był, człowieku, jakbyś zjadł cztery obiady i trzy desery i mógłbyś dalej zamówić, ale to wszystko nie ma sensu. I jest cierpienie, bo są zaburzenia odżywiania. Nigdy tego nie zrozumiesz. Zrozumiesz. Dziękuję za uwagę. Tam widzisz u góry takie, co się schodkami idzie do góry i jest takie przeszklenie z dwunastoma częściami okna. Trzy na cztery. Tam widzisz?
No. Ta.
To właśnie tam, żem mieszkał.
Way out. What is that I see? Staring back at me. Okay now. I'm okay now.
Ja po prostu nostalgicznie sobie chciałem wrócić i tyle. I jestem zadowolony, możemy jechać dalej do Beverly Hills. Jedziemy. Mijamy Doheny Drive.
Ulica Doheny Drive. Doheny Drive.
Hip-hop wziął mnie pod skrzydło jak Air Force'y i Timberlandy. I chuj, że nie dał mi forsy na Timberlandy. Biorę sam tutaj nic za friko, ale jak wychodzę w miasto, mogę pić za friko. Razem z moimi ludźmi.
Siemanko. Jak ci się podoba na Rodeo Drive? Co dzisiaj kupujemy?
Mm, klapeczki z Gucci?
Super.
Albo...
Kupić zegarek Cartiera.
A, pani schowała akurat piesk. O, jest piesek. Siemanko, piesku. Koko. Jedziemy.
Ahoj, przygoda. Aż strach się bać.
Przećpane twarze ludzi przegrywających z nałogiem. Powykręcane.
Enemies with my best friend, there's no healing me. Refilling these, refilling these. They say it's debt, debt, institutions and D O C. So God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference.